Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku zabieramy Was na London Stadium, Premier League. To tutaj odbywało się derby Londynu, gdzie West Ham podejmuje Tottenham, a Wy zobaczcie sami. Zapraszamy na ten odcinek. Port lotniczy imienia Lecha Wałęsy. Witam Cię, przyjacielu.
Witam, Oleczku, zaczynamy naszą przygodę, czas zacząć.
Tak jest. Teraz, ma, teraz Max za kamerą, Adrian kolejny z wycieczkowiczów. Adrian, debiut na Premier League. Będziesz też podczas tej wycieczki na stadionie Arsenalu. Jesteś wielkim kibicem tego klubu. Powiedz mi, jak się czujesz?
No cóż mogę powiedzieć, to jest spełnienie moich najskrytszych marzeń. Premier League, Londyn, najlepsza liga świata. Wszystko przed nami, zobaczymy, co się wydarzy.
Pamiętajcie, że ja nigdy osób w ciemię bitych na wyjazdy nie biorę. Lecimy. Gangsterzy.
Ja z moim bratem na wspólnym wyjeździe, najlepsza liga świata, Premier League, Londyn, cztery stadiony.
Myśl. Tak jest. No.
Więcej nie trzeba nic dodawać, dziękuję.
Ale posłuchajcie, jest sytuacja, nie weszliśmy jeszcze na patowa, nie weszliśmy na po, pokład i już jest awantura, już jest awantura tutaj.
Patowa, patowa. To jest patowa, proszę Państwa. Polskie klimaty, pozdrawiam.
Zadymka już tutaj.
Louis Vuitton.
Louis Vuitton to tam Louis Vuitton ledwo ciepły stąd.
Louis, Louis Vuitton, Vuitton. Słuchajcie, awantura na sto fajerek, jakaś grupa cyganów leci, e, po polsku mówią. I tam jakoś za torbę ich cofnęli, bo mieli za dużo.
Naładowali za dużo po prostu.
Wiecie, tam no naprawdę nabici byli jak do lichenia autobus. I ta baba mówi tak, taka jedna awantura zaczęła coś tam mówić, kurwa, kurwa, kurwa. I następnym razem autobusem jadę do Luton i słuchajcie, no i taka wiecie, aferka śmieszna.
Do Luton.
No i wiecie, no i tak to wygląda. My już na pokładzie startujemy, za dwie godziny meldujemy się w Londynie na Luton i lecimy autobusem na Victoria. Jak to było?
Victoria Station.
Victoria Station, pozdro. Wylądowaliśmy, moi drodzy, już na Luton, kierujemy się na autobus, którym dojedziemy do Victoria Station, tak jak Max wcześniej mówił. No i e, lecimy z nagryweczkami takimi już konkretniejszymi.
Wklejamy się już z mordziatymi do busa na Paddington, bo ten, na którym mieliśmy jechać, był zajęty. Tak jest.
Moi drodzy, jak widać, jesteśmy już w Londynie. E, spożywamy sobie takie oto piękne śniadanka. Dokładnie, natomiast e, ogólnie lecimy po zjedzeniu nagrywać odcinek, który ukaże się na kanale jako następny. Będzie to London Stadium Tour. Odwiedzimy na nim trzy lub cztery stadiony. Na pewno będziemy zwiedzać stadion Tottenhamu, do tego Emirates Stadium, czyli stadion Arsenalu. Będziemy też pod Stamford Bridge, czyli pod stadionem Chelsea. No i dojdzie do tego, mamy nadzieję, jeszcze Craven Cottage, czyli stadion Fulham. My natomiast widzimy się już w dniu meczowym. No dzień dobry, dzień dobry, proszę Państwa. Jak się dzisiaj czujemy, jak się mamy, jak mija majówka, jak minęła majówka, bo wiem, że kiedy opublikujemy ten film, to będzie już po majówce. Mam nadzieję, że wszystko topowo. My natomiast match day, niedziela, czwartego maja, lecimy. West Ham, Tottenham, derby Londynu, debiut na stadionie, tak jak Max wcześniej wspomniał, olimpijskim London Stadium.
What an amazing day with fantastic friends. Lecimy, słuchajcie, i naprawdę jesteśmy grubo podgrzani, no bo jednak najlepsza liga świata wita nas na pełnej. Muszę wam powiedzieć, że z tymi ludźmi naprawdę nie jest, nie jest problematycznie na wyjazdach. Są grzeczni, e, dzwonią do rodziców, e, pytają się mamy, jak się czuje. Sami są bardzo naprawdę tacy ułożeni, prawda? No i co? Lecimy, no, tak jak powiedziałem. Za drzewami chłopaki mają trening w krykieta, nie widać nic, ale to jest też warte napomnienia, no bo w Anglii to jest bardzo popularny sport w ogóle krykiet. Jedziemy sobie, moi drodzy, właśnie autobusikiem tutaj na górnym piętrze Double Decker Bus, jest super sympatycznie i przed chwilą obok nas mijaliśmy chłopaków, którzy w parku grali w krykieta. Warto o tym nadmienić, bo to jest bardzo popularny sport w Anglii. Ogólnie e, też Hindusi grają, Pakistańczycy, to są też te brytyjskie kolonie. Mega, mega popularny sport, naprawdę. Ja osobiście nawet nie mam pojęcia, o co w nim chodzi, a no, na pewno wiecie, czym jest krykiet. Słuchajcie, ten pan po drugiej stronie jezdni, on pierwszy raz w życiu będzie na stadionie ukochanej drużyny. Powiem szczerze, że gość po prostu emanuje taką, po prostu jakby to ująć, no nie wiem, no czuć te emocje od niego. Jest po prostu rozemocjonowany, naprawdę. Zestresowany jest, mówi. I słuchajcie, no wydaje mi się, że ten człowiek uroni łezkę niedługo. A tam jakiś przypadkowy przechodzień z przodu. O, pieseczek, kochamy ciebie. Excuse me, sir. My już w drodze na meczyk. Gigantyczny kot. Pędzimy na London Stadium. Dużo wariatów w tym Londynie, naprawdę, słuchajcie. Wbijamy na metro. Lota. Wsiadamy do meterka zaraz. E, tam widzę, że już na meczyk niektórzy się udają. O, tu chociażby pan w szaliku West Hamu. Jesteśmy w drodze pod stadion. I tak to wygląda londyńskie metro. Ależ to jest sieć. Tutaj fota zaraz będzie, ile jest linii w londyńskim metrze, także sobie sprawdźcie, bo jest po prostu takim monumentem, no wow. Wysiedliśmy właśnie na stacji Hackney Wick, no i ciśniemy już pod London Stadium. Jest młyn.
Jest młyn! Dzieje się ogień.
Wjeżdżamy zaraz tutaj od gościa. <laughs> Jerk chickenek jamajski, mega top. Zawsze chciałem to zjeść. Jamaican Jerk Chicken, jedenaście pięćdziesiąt, jeśli chodzi o cenę w funtach. Nigdy tego nie jadłem, zawsze chciałem. Zacznę od ryżu. Kapitalnie ugotowany super sos, taki słodkawy. Kurczaczek. Jezu. Chcesz?
Boże, jaki soczysty kurczak.
Mm, no, bez kitu.
Polecamy Jamaican Jerk Chicken, idziemy na mecz.
Dobrze.
Taka oto okolica po drodze na London Stadium. Murale, graffiti. Tutaj wszędzie obecne. Kurde, wygląda to trochę jak z gierki. Niebywale piękne tutaj jest ten stadion. Tutaj jakaś taka budowla, za nim rewelacja. No i to jest właśnie London Stadium, docelowy punkt naszej dzisiejszej wycieczki. Moi drodzy, dotarliśmy pod London Stadium, stadion w tle. Tutaj w ogóle taki klimat jak w takiej gierce Watch Dogs jest dla mnie. Bardzo fajna tutaj miejscówka, jeśli chodzi o Londyn. No słuchajcie, płynie sobie tutaj e, woda. Stadion taki, przypomina mi trochę statek kosmiczny. No i co, lecimy pod stadion, zobaczymy, co tam się święci i wbijamy już na obiekt, żeby obejrzeć mecz Premier League, w którym dzisiaj e, uczestniczą drużyny West Hamu i Tottenhamu. Ja jestem osobiście mega zajarany, bo zobaczę na żywo Sona, który e, bardzo lubię tego piłkarza, może tak powiem, i bardzo się cieszę, że dzisiaj go ujrzę. Super, spodziewam się dzisiaj otwartego meczu. Niby te drużyny nie mają za bardzo o co walczyć, ale jednak są to derby, więc zobaczymy. Słuchajcie, muszę wam się przyznać bez bicia, podczas tych dwóch dni w Londynie nagrywamy dwa odcinki. Zrobiliśmy aż za dużo i za dużo sobie wrzuciliśmy na łeb. Spóźniliśmy się na ten mecz, przykro nam, że to tak jest, ale po prostu no tak musi być. Wjeżdżamy, bo jest już jeden zero dla Totków, chodźcie! Jest! Jest! Jest brawa, jest brawa! Jarrod Bowen! jeden jeden! Ale fajny stadion, słuchajcie. Jak panowie?
Mega klimatyczny, dobrze jadą kibice.
Słuchajcie, powiem tak, e, spóźniliśmy się dlatego, że my byliśmy święcie przekonani, że ten mecz jest o piętnastej i nie mówcie mi, że ktoś z was tak kiedyś nie miał. Stadionik naprawdę konkrecik, chłopaki zadowoleni.
Niesamowity, kurde.
Atmosfera jest genialna, naprawdę.
Nie wiem nawet, co powiedzieć.
Kibice West Hamu tak jadą.
Premier League to Premier League.
Teraz na chwilę cichutko, ale naprawdę powiem szczerze, tutaj zaskakują trochę oni. Pozytywnie. Do przerwy mamy jeden do jednego, bramki od Oberta oraz Bowena. Yy, bardzo podobała mi się ta wrzawa na trybunach po golu e, właśnie Jarroda Bowena. Słuchajcie, przyznam się bez bicia, e, byliśmy przekonani, że ten mecz jest o godzinie piętnastej. No i on rzeczywiście był o godzinie piętnastej, ale czasu polskiego. Spóźniliśmy się na niego dosłownie czternaście minut. Natomiast, e, no cóż, przerabiamy to w żart, e, oglądamy mecz i tyle. E, myślę, że komuś na pewno się kiedyś zdarzyło coś takiego, że pomyliły mu się godziny, a też kręciliśmy dużo innego materiału, no i po prostu tak wyszło. Lecimy, stadion piękny i nawet były fajne momenty na trybunach. Jesteśmy teraz właśnie w przerwie meczu, tutaj strefa gastronomiczna, eee, stoją ludzie w kolejce, wpadliśmy tutaj sobie nagrać, jak to mniej więcej wygląda. Stadion robi super wrażenie, jest on nowoczesny i no widać, że było to robione w kwestiach olimpiady, że to potrzeba było dużej imprezy. No i West Ham możecie poszczycić naprawdę fantastycznym stadionem, a tutaj możecie zobaczyć, jak to wygląda dookoła, także Alek, rozejrzyj się.
Ciekawostka, usiadł obok nas rezerwowy bramkarz Lecha, Filip Bednarek, taka ciekawostka, moi drodzy. Maksiu nie wiedział, ja poznałem. Słuchajcie, no Sona niestety nie ujrzę, bo ma kontuzję stopy, dosłownie teraz to przeczytałem i zapomniałem o tym troszeczkę, ale Kudusa, Mohameda uda mi się zobaczyć, bo już go widzę. No i powiem szczerze, że to jest też piłkarz, którego jestem wielkim fanem i uważam, że on po sezonie trafi do jakiegoś klubu, który jest wyżej w hierarchii niż właśnie West Ham. Paru zawodników tutaj ciekawych o interesującym profilu na rozgrzeweczce w tym momencie Haasa. O, ten jest naj, naj, ten najdoskonalszy. Będzie wchodził niedługo.
Prawe wahadełko, wchodzę tak, podłączam się pod akcję, że...
Kot. Przekozacka koszulka tego pana.
Koszula.
Koszula, przepraszam, no tak. Powiem tak, no w pierwszej połowie doping był fajny, naprawdę był taki wzniosły, a w drugiej to tutaj się tu widzę już ten, przestali wysilać kibice West Hamu.
Piknik, piknik, piknik.
Piknik, piknik, tam Adrian pochwalił y, za wcześnie ewidentnie. To są obrazki, których ja totalnie nie rozumiem, kibice wychodzący przed ostatnim gwizdkiem, ale na West Hamie słyszałem, że to jest dość norma, więc y, no cóż, nie pochwalamy takich zachowań. Końcówa meczu bezpośrednio będziemy mieli rzut wolny dla West Hamu. Powiem szczerze, że tutaj może się wydarzyć coś mocnego. Spodziewamy się strzału bezpośrednio.
Screamer.
Screamer. Drodzy widzowie, jak widać, mecz dobiegł końca. Tam zawodnicy, którzy sobie już dziękują. E, jeden do jednego, bramka Odoberta i Jarroda Bowena. Było tu bardzo spoko pod kątem tego, jak ten stadion wygląda, bo on moim zdaniem architektonicznie jest giga ciekawy. No i szczerze powiedziawszy, warto przyjechać, aczkolwiek, kurczę, nie podobało mi się to, że kibice wychodzą przy ostatnim gwizdkiem. Ja to widziałem kiedyś w telewizji już podczas meczu West Hamu, ale myślę, że przyjechać warto, bo wiadomo, no był to mecz trochę o pietruszkę, bo jednak oba te zespoły w lidze już o nic nie walczą, ale warto, bo każdy futbolowy mecz ma nam coś do zaprezentowania. Nie zobaczyłem Sona, bo miał kontuzję, ale Kudus, obłędny zawodnik, do tego super dzisiaj występ Djeda Spence'a. A tu możecie zobaczyć, jak wygląda stadion w ogóle już jak jest pusty, bo też moim zdaniem robi wrażenie, jest bardzo fajna ta kolorystyka krzesełek i fajny pattern i w ogóle ja lubię barwy West Hamu, one są bardzo ładne. Co opuszcza już stadion, za nami jego piękna konstrukcja. My dziękujemy za tego vloga, było naprawdę wspaniale. Londyn to jest top miasto, jeśli chodzi o futbol. Czekajcie na nowy odcinek, który wleci już niedługo, na którym będziemy was oprowadzać po stadionach w Londynie. Oczywiście nie wszystkich, bo byśmy chyba zgłupieli.
Nasz wspólny wyjazd do Londynu dobiega końca. E, bardzo Wam dziękujemy za to, jak to wyglądało. E, ogólnie to tak jak mówię, e, mecz West Hamu, do tego niesamowite tury po stadionach. E, to będzie ukazane w następnym odcinku, jeśli chodzi właśnie o ten e, stadionowy taki obieg, że tak to ujmę. Panowie, jak było?
Super, świetnie, niezapomniane przeżycie.
Kocham tu wracać, po prostu.
Jeszcze wrócimy nie raz.
Premier League.
A jak chłopaki dzisiaj na meczu się podobało na West Hamie?
Oprócz tego, że hymnu nie usłyszeliśmy, to było zajebiście.
Mega emocje.
I tyle.
Tak, tak.
Następnym razem.
Przerabiamy to w żart. Naprawdę dwa fajne, kaloryczne odcinki. Bardzo serdecznie pozdrawiam i wszystkiego dobrego dla Was. Subskrybujcie kanał. Moi drodzy, final call, wszystko na prędkości, ale jesteśmy, wsiadamy do samolotu. Czas nas tutaj naprawdę <laughs> dzisiaj nie rozpieszczał, albo my się do niego nie dostosowaliśmy. Kapitalny wyjazd z kapitalnymi ludźmi. Jedziemy. Naprawdę działo się mega dużo. Jak na dwa dni w Londynie to zrobiliśmy po prostu totalnie masę atrakcji. O to w tym wszystkim chodzi. Pozdrawiam.